Ja przyznam szczerze, ja przyznam szczerze, że w ogóle się nie znam na Path of Exile, więc wątpię, że mi ten trailer cokolwiek powie interesującego. Ale możemy zobaczyć, co tam jest. Cześć, panie Szpicbroda.
Hi, I'm Mark Roberts, Game Director on Path of Exile. As you may have seen in our G D G Live event last week, we announced that we will be adding a currency exchange market in the Settlers of Kalguur expansion. It is important to know that this feature is only available in the Settlers of Kalguur leagues and will not be available on standard leagues. Today, we'll go over some of the basics of how to use this new system.
Ty, co tam? Będzie housing?
The currency exchange can be opened at Faustus in Kingsmarch, a new area in this expansion.
Nie. W sensie housing taki inny trochę niż ten, który jest do tej pory.
Despite using Faustus, this system is for player-to-player trading, so will not be available in solo self-found.
O co ty gadasz?
It's worth inviting Faustus to your hideout, so you can use this feature between in-game maps at your leisure without having to visit Kingsmarch every time.
Czyli będzie pełniejszy handel w Path of Exile.
Here is the user interface for the currency exchange. Here and here are where you can select which currency you want to trade for and which currency you want to trade away. By selecting these buttons, it will open a window that displays all possible items that can be traded through this system. When selecting the currency you have, it will consider your inventory and a number of your stash tabs, so you don't need to move it out of your stash to your inventory first. At the top here, you will often see a section called Popular. Most people trade using common currencies, like Chaos Orbs or Divine Orbs.
Mhm.
When inputting the currency you're hoping to get, the popular category will include a subset of the items that have been used to trade for that currency recently.
Czyli można waluty między sobą wymieniać, tak?
Specifically, the twelve items with the highest trade volume. It is highly recommended, if you want to fulfill your exchange quickly, that you select one of these popular currencies. Now that we have selected both the currency we want and have, we need to specify a ratio. This ratio shows the best possible outcome currently available for the exchange you are
Ty, co oni jeszcze złoto wprowadzają jakieś? Widzę tutaj złoto. Nie było wcześniej złota, nie? W Path of Exile.
trying to do. If you hover over this ratio, it will show a number of the best ratios available. If you want to get your exchange completed in a timely manner, it is recommended the ratio you set is equal to one of these or similar. You'll notice as you increase the amount of currency you want, there is a gold cost, represented here.
Mhm.
In order to trade using this method, you need to pay a gold cost, which you can find throughout Wraeclast in the Settlers of Kalguur League. This value has been balanced around mid-game campaign, so in early game it can be quite difficult, if not entirely unreasonable, to use this system.
<laughs> Śmiesznie, co? Jak się podnosi golda teraz.
By endgame, it should be relatively trivial and just serve as a nominal cost. As gold cannot be traded, you must be playing the game in order to engage with this system.
Mm.
Now, we can place our exchange, which will add it down here. The moment your exchange is placed, it can start to be filled. So take care to be certain when placing exchanges. There is a limit to the number of exchanges you can have at any given time. This limit is shared across all leagues.
Okej.
We will be experimenting with this limit. You are able to watch your exchange be filled in real time. An exchange can be partially filled, and at any time you can close your exchange, after which you can take your currency. Closing your exchange will not refund your gold. Once an exchange has been completed, you will receive a notification. If you are offline or happen to miss the notification, you should make sure to keep Faustus placed in your hideout within sight.
I trzeba to potwierdzić.
He will have this icon above him when he has something for you to collect.
Nie, samo zabiera, tak?
Exchanges that are ready to be collected can be seen highlighted here.
Z- zatwierdza. Okej, okej, okej.
To retrieve your currency, just simply select it and place it in your inventory. On keyboard and mouse, you can control click to move an entire stack, and you can control right click to move as many as would fill your inventory.
Cześć, Łzek.
When using PlayStation or Xbox controllers, or similar, you can press square or X respectively to all interfaces. At any time, you can hover the information hover provided on the panel to find out more, or if you just need to refresh your memory.
Okej, a coś jeszcze poza tym handlem? Coś o tej wiosce jest napisane? Ta wioska brzmi interesująco. Lubię takie rzeczy. O, supporter paki. Content reveal, tutaj coś jest.
Hi.
<gasps> czterdzieści pięć minut, widzowie, to nie da rady. Trailer jeszcze na szybko możemy zobaczyć.
Wraeclast is a cursed land. You'd have to be mad to settle here. And yet...
Tak, tak, we wrześniu Axis, jeśli nie wystartuję z jeszcze jedną betą.
Welcome to Kingsmar! It's not much yet, but with your help, we can erect
Kurde, widzowie, uwielbiam takie mechaniki, jak właśnie się rozwija jakaś wioska i możesz tutaj, wiesz, idziesz ty gdzieś tam na jakieś polowania, grind i ładujesz kaskę i ci się rozwija wioska, po której później ty możesz sobie chodzić i rozmawiać na przykład z ludźmi. Uwielbiam, tak, uwielbiam takie motywy.
greatest city Wraeclast has ever seen.
Uwielbiam.
We'll need resources and savvy planning.
A możesz tego ziutka ekwipować w jakiś sposób?
Soon we'll attract settlers,
Generalnie takie A F-kowe systemy, które powodują, że, że możesz wysłać gdzieś gościa i on po jakimś czasie coś zbiera dla ciebie. Nie jestem zwolennikiem, bo uważam, że wiecie, później ludzie robią na przykład setki postaci i tylko na tych postaciach właściwie wysyłają y, gości na, na tę misję A F K. Chyba że koszt na wysłanie taką misję w tym goldzie na przykład, który tutaj był zbierany, jest jakoś wyjątkowo duży, więc trzeba będzie cały czas praktycznie grindować, żeby równocześnie też wysyłać na, mis- na misję, nie?
craftsmen, fortune seekers, and of course, pirates. But if we prevail, our ships will be heavy with gold. We hope to achieve the impossible.
Kurczę, ciekawe, coś innego, nie?
We hope to build.
Wydaje się, że coś innego, widzowie. Ja się nie znam na tych ligach, bo ja nie gram w Path of Exile, ale ta rozbudowa tej wioski taka interesująca i taki swojski klimat się wydaje. Piracki. Handel. Warden Ascendancy Class. Endgame Improvements. Much more. Spoko, interesujące, widzowie. Pogracie se. Za ile? Za dwa dni sobie pogracie. Życzę dobrej zabawy wszystkim. Ja, ja nie zagram. Ja nie zagram. Ale te rozwój wioski lubię. Lubię takie motywy. Lubię. City Manager, Trade, Gold Respec, Melee Rebalanced, let's fucking go. It's a fun idea that P O E one players get to build one of the P O E two Act Towns. Serio to tak jest, że P O E dwa będzie miało tą wioskę, którą się rozwija? To by było ciekawe. To by było ciekawe. Gives me P O E dwa prequel. Fajnie, że, yy, że faktycznie to jest może takie, taka zapowiedź już tego Path of Exile dwa, ale koniec końców, jak wyjdzie Path of Exile dwa, to wydaje mi się, że wiecie, te gry powinny być niezależne, nie? Przypuszczam, że po prostu fani P O E jeden y, tacy zagorzali y, raczej się nie odnajdą w P O E dwa i zostaną w P O E jeden.
I, i po prostu, no, żeby zostawić te gry jako niezależne, a nie, że już w P O E jeden implementujecie kolejne i kolejne mechaniki z P O E dwa i, i, i właściwie te gry staną się bardzo podobne. Przypuszczam, że to tak tylko przed premierą tutaj właśnie takie systemy sobie testują, a później będzie odcinka i, i P O E jeden to będzie inna gra niż P O E dwa i, i ludzie z P O E jeden dalej się będą dobrze bawili w P O E jeden i, i, i tyle, nie?